Siemanko, witam wszystkich, z tej strony Typek. Słuchajcie, zacząłem sobie grać competitive w tym, w Insurgency, czyli rozgrywki pięć na pięć w teamach w trybie Firefight. Przydzieliło mi rangę po rozegraniu dziesięciu meczy, Gold dwójka, nawet się raz udało awansować, ale później spadliśmy. Także ja będę co jakiś czas takie meczyki wrzucał, dajcie znać w komentarzach, czy, czy chcecie, czy chcielibyście je oglądać, czy, czy, czy nie, czy wolicie zwykłe, zwykłą naparzankę na, w P V P. No te competitive to jest coś innego, mi się wydaje, że z czasem będą coraz lepsze te meczyki, im wyższy, im wyższa ranga, tym ciekawsze meczyki będą. No zobaczymy, do której mi się uda dojść, mam nadzieję, że chociaż na platynkę wejdę. Yy, no i co? I dzisiaj, aha, dzisiejszy meczyk, yy, niestety nie mieliśmy kompletu, nie, nie było nas pięciu, było nas trzech, ale całkiem spoko wyszło, więc wrzucam. A następne postaram się już, jak mamy komplet pięciu ludzi. Mm, także no myślę, że przynajmniej raz w tygodniu będę taki meczyk wrzucał. Mówię, dajcie znać w komentarzach, czy będziecie je oglądać, czy wam się podobają, czy was to interesuje i no i tyle. Kończę swoje mamrotanie i puszczam meczyk. Miłego oglądania.
<laughs> Jarmark, kurwa.
Yeah. <laughs>
Uhu, najlepsza mapa.
A jak teraz? Lepiej coś?
Tak, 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 tak.
Tygrys jest git.
Jeden zabity na B. Drugi na B, nie żyje. Nice.
No, nice.
Szybka ja.
<coughs> Kurde, no pa. Ale pierwsza runda to wiesz, jeszcze druga też może być taka na podpuchę, nie?
O, może być, no.
<laughs>
Nie takie mecze się wygrywało, nie?
Move, move, move! Hurry, brothers, yalla!
Najlepiej jak wygrywasz cztery zero i remis wejdzie.
Roger that!
No, zależy od strony, no. Czasami jest z jednej strony łatwiej wyciągnąć. Minus. Kurwa, stoi.
Jest tam za rogiem.
Typek on tu przyjdzie do tych drzwi zaraz.
No wiem, wiem, widziałem go. O. Dwóch leży.
O, właśnie.
Pięknie.
Uważaj, gnat, dalej.
Gdzieś stąd go rzucał, nie?
Maxwell, go see fast, it's only one.
We lost Bravo!
Now it's too late, now it's too late.
Typek wymiata.
Just wait here, wait here. They will come from spawn.
Leży.
Yeah! Yeah, we're securing Bravo!
Now you can go see.
Leży.
Jest.
Czterech zajebałem, kurde.
No ty ostro widzę wbijasz.
Mówię, ja nie mogę na te punkty wchodzić, nie? Ja muszę się gdzieś, kurde, czaić na nich na boku, bo kurde...
No.
Jest przejebane z tym bazarkiem.
Dobra, ja teraz idę szeroko prawo i będę ich tam wymiatał.
Kurde, przebiegł mi na lewo jeden.
Oj. Od tyłu mnie zaszedł chyba z tym granatem, bo...
Damn it, they took Bravo!
Jeden mniej na B. Za furgonetką. Behind the van on B. He's dead. O kurde, ale nie żyje.
Aj.
Nie przeładowałem broni, kurwa.
Ja kurde, ja nie...
Połowa nas, połowa.
Nie, nienawidzę grać z push to talk, kurde. Znaczy na tym voice chacie pieprzonym, nie?
Kapsz.
Taking Bravo!
Jak przeładowałem broń, to bym jeszcze dwóch wyciągnął, kurwa.
No ja chciałem właśnie szybko powiedzieć, gdzie jest typ, kurde, i nie miałem jak... Zabrakło mi palca do klawisza, kurde, przez tego push to talk. O!
A ten to odjechał, to nie wiem.
To było ciekawe. <laughs> Nice surprise.
You are invisible or what?
Apparently so.
No nieźle. Po tobie przebieg praktycznie, nie?
Everyone ready? Jasin? All right, let's go!
Nikogo na B nie widzę.
O.
Jeden mniej na, na B.
Fucking prick!
Dwóch mniej. Nie wiem, czy ja go zabiłem, czy ktoś inny.
Jest u góry w oknie. A nie, to nasz.
They're taking Alpha!
Yo, I'm on Bravo!
Biorę B. A, tu Hel też tu jest. Patrzę od tyłu Hel, od naszej bazy.
Za nami, na, na dwanie.
Shit, shit, shit! F- fuck! Fuck!
Połowana to.
A, połowa. Kurde, plecy mi idzie ktoś. Ja pierdolę. Za długo go
No
No nic.
szukałem.
ja już, ja już zacząłem grać swoje, także...
Nie usłyszałem za pierwszym razem, że za vanem jest, nie? I go, kurde szukałem, a potem już...
No, no, jeden tam był, drugi był z drugiej strony, bo on mnie wyciągnął. On był na górze, ściągnął mnie i skoczył na mnie. Dobra, musimy coś tu teraz zrobić. Hetman, skup się, ściąg celowniki, kurwa. Graj.
<clears throat> A ten Scar ma dwadzieścia naboi w magazynku tylko?
Nie wiem, bo ja nie gram, ja gram tylko dwoma broniami.
No kurde, jakoś mi się szybko amunicja w magazynku kończy na nim.
No niektóre próbują jak pojebane, nie? Na przykład z M P siedem to chłopie dwie sekundy i nie masz magazynu.
Błąd, błąd mi wyjebało. Jestem w Windowsie.
Co, nie macie w grze?
Ale podobno, podobno idzie wrócić.
Spróbuj wrócić.
Crashowało mi tu. Możesz dać zapro?
Na razie nie.
Ja spróbuję dołączyć do gry, wiesz?
Kurwa, plecy.
O, jestem.
Kurde, nie. Ja pierdolę. Się bawiłem z tymi... Chciałem je sobie uchylić tylko.
Co, nie macie? Zginąłeś?
No, zginąłem. Dwóch na A było.
Dobra.
قحبة!
Kurde, za, za szybko na to A chyba poszedłem. Trzeba było poczekać, aż zaczną B.
Nie, nie, właśnie, nie, no właśnie ten. Im szybciej, tym lepiej, nie?
No ale to oni się wrócili po prostu do mnie, nie? Dwóch się wróciło z B.
No, no, no ale właśnie dlatego, że ci wrócili, to, to musimy coś wykombinować teraz lepszego.
No więc ja pójdę tam na górę na, do B.
Dobra.
Kurde, jak trafię, ja pierdzielę, jak tam się szło. O, mam. Jeden mniej. Jeszcze jeden jest w ścianie, yy, w dziurze. O, wszedł do mnie na plecy, jest u nas na górze i naprzeciwko drugi. Po dwóch stronach tego balkonu dużego, nie? I z drugiej strony jeszcze jeden. Z prawej tam. Uważaj, hel górę, ten balkon z prawej.
Za mną był.
Za, za tobą.
Wejdź na punkt, bo jest wszyscy teraz.
Leży typ. Leży typ przy paletach. Widziałeś go. Wychyl się przez okno jeszcze raz, on plecami do ciebie był.
No.
Wymiata.
Ty, granat tu jest na tym gdzieś? Nie, nie wiem.
Tak, tak, widziałem, tylko mia miałem pełno, wiesz?
Trzeba było go wziąć. Ty, dwa heady dupem tam, kurwa, jak ładnie. Nie.
A miałeś trzy z rzędu już?
Co, heady?
No.
Nie.
Tam jest taki achievement, widziałem.
A,
Ciężko jest tu heada zasadzić, jak oni tak biegają.
a mi się dzisiaj pierwszy raz udało typa drzwiami zabić, nie? Jak wyważałem.
A to nie, ja zabiłem już dwa, już kilka razy drzwiami, no. Nawet odznakę dostałem.
Jeden mniej na B.
Kto mnie zabił, kurwa, i skąd?
O kurde, to nasz tam jest? Ja pierdzielę, nie.
Ktoś nam bierze B.
Fuck! They got B!
O kurde, na schodkach od ich strony jest typ. No, zabił go już ktoś. O, dwóch na B zginęło. Dawaj Hetman na B jak możesz. Czy gdzie ty jesteś?
Albo idź na A, no nie stój tu, idź A albo B, no. No, Hetman, zrób coś.
No i tutaj kapuj sobie. O, plecy, no.
Masz tam go, masz prawa wejście, wejście prawa tunel.
Tunel, tunel. Nice. Z prawej coś biega.
Dobra, dobra, chciałem pomóc. Nice.
No i nice.
Nice, nice, nice.
Wow. Fuck.